Kochani, prawdziwa historia. Jak myślicie, ile razy w swoim życiu podjąłem złą decyzję? Napiszcie w komentarzu. Bo ja sam nawet nie wiem, straciłem już rachubę. Ale wiecie, co łączy każdą moją dobrą decyzję? Nigdy nie miałem na nią za dużo czasu. Słuchajcie, w biznesie największe wtopy robi się na analizach, kalkulacjach, a Excela rozgrzewasz do czerwoności i wtedy wiesz, że to chyba nie tędy droga. A potem i tak decydujesz sercem i intuicją. I wiecie co? Największe sukcesy w życiu robiłem wtedy, kiedy nie miałem czasu się bać. Pamiętam sytuację, kiedy w piątek dowiedziałem się, co to jest I C O. Kto pamięta ten szalony czas w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy wszystkie projekty biznesowe zbierały bardzo dużo pieniędzy na I C O? W niedzielę już miałem zespół, prezentację, landing page, a w czwartek ogłosiłem zbiórkę kapitału, a pracownicy pytali, czym to będziemy kopać, łopatami? Milion złotych w kilka dni po dwóch miesiącach prac i przygotowań. Zero przygotowania tak naprawdę, żebym był gotowy na przedstawienie całego projektu, ale za to gotowa, można powiedzieć, chęć, czyli pełna taka gotowość do jazdy. Często najwięcej odwagi miałem, jak nie spałem od trzech dni. Nie polecam, ale to czasem działa. Czasami szybka decyzja sprawia, że wyprzedzasz konkurencję o rok. Czasami szybka decyzja kosztuje cię pół roku sprzątania bałaganu. Ale jedno wiem na pewno, zbyt długie myślenie zabija każdy biznes. Najlepsi jak mają szansę, to nie pytają, czy to się opłaca, tylko co muszą zrobić, żeby to się udało. Jak nie wyjdzie, to przynajmniej masz kolejnego case'a do anegdotek i historię, którą możesz opowiadać tym, którzy nie dowierzają. Raz podjąłem decyzję o zatrudnieniu gościa, który na rozmowie rekrutacyjnej prawie się nie odzywał. Rafał, szef programistów w ówczesnym czasie, patrzył na niego jak na idiotę. Pan go zatrudnił? Ja mówię, zaufaj. W dwa dni zrobił przygotowane zadania na tydzień, żeby go przetestować. A potem siedział i mm, przyglądał się. Rafał do niego podszedł. Z czym ma pan problem? A on mówi, nie, nie, ja już zrobiłem. Wyglądał jak gość, który wie, co mówi i co robi. Często jak się zastanawiasz za długo, to ktoś inny startuje już z tym samym pomysłem. Wtedy zostaje ci już tylko narzekać, że mogłem być tym pierwszym. Dzieci nie kalkulują, dzieci działają, robią i myślą później. Dorośli analizują, kombinują, odkładają na wieczne nigdy. W biznesie wygrywają ci, którzy podejmują decyzje szybciej niż konkurencja. Więc jeśli znowu siedzisz i liczysz, czy warto, czy się opłaca, czy nie wtopisz, to ja już ci powiem, wtopisz. Ale potem wstaniesz i w końcu wygrasz. Tylko najpierw zacznij robić, a potem poprawiaj po drodze. Masz swoje takie błyskawiczne decyzje, które podejmowałeś, które zmieniły twoje życie na lepsze albo na gorsze? Dawaj w komentarzu. Najlepsze historie zawsze pisze spontan. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.